Kurde, jak ja teraz siądę. <laughs> Hop. O, to było ryzykowne, ale mamy to. Dzisiaj nic nie nagrywałem, też poćwiczyłem, ale nie tyle co miałem w planie, bo chyba jest minimalnie gorzej dzisiaj na ten drugi dzień po wyjściu ze szpitala. Wydaje mi się, że to może być też kwestia tego, że nie faszeruję się już taką ilością leków przeciwbólowych jak w szpitalu. W sensie faszeruję, no to po prostu było potrzebne wtedy. I też wydaje mi się, że mogę mieć gorączkę, więc teraz sobie to zmierzymy. 37,4, więc nie ma tragedii, ale paracetamol musi wjechać. Jutro ponagrywam trochę więcej ćwiczeń z tego, jak to wygląda w ten pierwsze 2 tygodnie z pierwszego etapu. Jeśli to ktoś będzie kiedyś oglądał po zabiegu, nie pokazano Wam, jak sobie wbić zastrzyk przeciwzakrzepowy, więc stwierdziłem, że też zawrę to w tym filmiku. Mamy taką strzykaweczkę. Ja biorę też sobie Octenisept, trochę zdezynfekuję sobie brzuch, cyk. Jeśli ktoś ma mało tkanki tłuszczowej, to można sobie tak złapać po prostu ten brzuch, a jak ktoś ma tak więcej, tak jak ja, to po prostu sobie wbijamy, no i ładujemy. Cyk. Ogólnie dzisiaj zmieniłem sobie opatrunek i nie wiem, czy to kolano było tak obrzęknięte, czy tak mi się zebrała ta opuchlizna teraz przez te 2 dni, ale no czuję też właśnie, że jeśli chodzi o gdzieś tam stawianie tej nogi na ziemię, to jest ciut gorzej, ciężej też mi jest zaktywować czwórkę, więc pewnie to jest kwestia tego płynu w kolanie, więc dzisiaj postanowiłem trochę o to głównie zadbać, żeby zniwelować ten obrzęk. Udało mi się pożyczyć Game Ready. A tutaj mamy Game Ready, fifka w międzyczasie. I co, no będę sobie robił to Game Ready pewnie dzisiaj dużo razy. Po południu może gdzieś tam zrobię ćwiczenia, może trochę omówię też protokoły rehabilitacji, w jaki sposób ja to będę widział. I co? I w końcu te ćwiczenia <laughs> też miałem nagrać, także mam nadzieję, że uda mi się trochę ten obrzęk zniwelować teraz i po południu coś tam podziałamy. Game Ready. Ustawiamy sobie czas 20 minut, kompresję damy na średnią, temperaturę na maksa w dół i klikamy start.
No nieźle, nagrywałem sobie 15 minut i się okazało, że nie włączyłem mikrofonu, <laughs> więc lecimy wszystko od nowa. Ale dobra, to już jak jestem przy tym, to zacznę. Jak w ogóle sobie, bo może gdzieś tam komuś nie pokazano, jak sobie uregulować tą ortezę, no to mamy tutaj dwa takie kółka na środku i te kółka zapinamy sobie na wysokości rzepki. Ważne też, żeby jakoś mega mocno nie zaciskać sobie tej ortezy, bo później z tego też się mogą robić obrzęki. Ma być sztywna, ale nie ciasna. No ja na przykład teraz tu teraz mam trochę za ciasno, więc musiałbym sobie ciut poluzować. Hop, o właśnie. No i tak będzie dużo, dużo lepiej. Dobra. Ogólnie też was zastanawiać, dlaczego ta noga jest taka pomarańczowa. No to przed zabiegiem lekarze smarują nogę czymś takim, jakimś czerwonym płynem, nawet nie wiem, co to jest, ale w każdym bądź razie to się nie zmywa długo, długo po zabiegu. Więc no nie wiem, ile to mi się jeszcze będzie utrzymywało, no ale taką mam pomarańczową nogę w tym momencie. Dobra. Dzisiaj w sumie, tak jak wcześniej gdzieś tam wspomniałem, było ciut, ciut gorzej jakby. Gdzieś zebrał mi się większy ten obrzęk, miałem problem, żeby w ogóle postawić ciężar ciała na tej nodze. I co, no zacząłem to schładzać Game Ready i no troszeczkę jest lepiej. Kupiłem też taki klin, żeby trzymać tą nogę w elewacji cały czas, więc no jak dla mnie to jest takim chyba game changerem to dla mnie było, żeby trochę zwalczyć ten obrzęk, chociaż i tak jest dalej całkiem spory, no ale był jeszcze większy. Dobra, miałem pokazać ćwiczenia na pierwszą fazę przez pierwsze 2 tygodnie. Ogólnie już wspomniałem, ale powtórzę jeszcze raz takie najistotniejsze rzeczy w ciągu tych pierwszych dwóch tygodni. To będzie po pierwsze ochrona przeszczepu, żeby gdzieś tam nie zaszkodzić sobie, czyli no po prostu trzeba uważać do chodzenia, zakładać ortezę, dopóki nie odzyskamy kontroli nad mięśniem czworogłowym, no to trzeba chodzić z tą ortezą i o kulach. No i stopniowo później sobie ja bym sugerował przejść z dwóch kul do jednej kuli i z jednej kuli do normalnego chodu. To jest pierwsza taka sprawa. Druga, no to odzyskać pełny wyprost. Trzecia sprawa, aktywować troszeczkę mięsień czworogłowy. I czwarta sprawa, kontrolować obrzęk, żeby nam jakoś mega ta noga nie puchła. Więc to mamy te kilka rzeczy. Co do interwencji, jakie sobie możemy zastosować w tym pierwszym etapie, no to jest to właśnie na pewno elewacja, czyli Albo ja sobie zakupiłem taki klin, żeby tą nogę kłaść wyżej, ale można po prostu też kłaść sobie poduszki jedną. Ważne, żeby to kolano nie wisiało luzem, że nie podkładamy tylko pod stopę, tylko podkładamy sobie też pod kolano. Więc na przykład jedną poduszkę pod kolano, dwie pod stopę, żeby jednak to wsparcie dla kolana było, ale żeby cała ta noga też była wyżej. Czyli mamy elewację. Drugą rzecz to mamy kompresję i tutaj możemy zastosować albo Game Ready, po prostu dzięki temu Game Ready no to mamy i kompresję i też chłodzenie od razu tego, więc na pewno też fajnie to przeciwbólowo zadziała i obrzęk się zniweluje. Dużo firm wiem, że wypożycza, można na całe miasto, całą Polskę można wypożyczyć sobie to urządzenie. Koszty tego to są, z tego co się orientuję, jakieś pewnie takie, nie wiem, 50 zł za dzień za wynajem takiego urządzenia, ale myślę, że warto w tym pierwszym etapie po zabiegu. Kolejną rzecz to mamy elektrostymulację mięśnia czworogłowego. Ja akurat używam sobie urządzenia, co się nazywa Compex, ale myślę, że każdy gdzieś tam elektrostymulator można znaleźć na internecie. O wiele tańsze alternatywy też będzie to spoko opcja. Także nie wahajcie się, jak coś te tańsze też działają spoko. Kwestie mobilności. No to w tych pierwszych 2 tygodniach to jeśli chodzi o wyprost, to można sobie dorzucić coś takiego, żeby w ciągu dnia niedługo, bo to jakby też może prowokować jakieś tam objawy, ale po prostu podkładać sobie coś pod piętę i niedługo, dosłownie, nie wiem, minutkę, dwie sobie tak poleżeć w takiej pozycji, żeby ten wyprost odzyskiwać. No i odpuszczamy i później gdzieś, nie wiem, znowu sobie przypomnimy za godzinkę, to znowu to zrobić. Drugą rzecz, którą można zastosować, ale to jak nie ma większego gdzieś tam obrzęku, to leżenie na brzuchu, na łóżku tak, żeby te nogi trochę wystawały, powiedzmy do połowy piszczela poza łóżko, to też będzie nam pasywnie gdzieś tam ten wyprost zwiększało. Jeśli chodzi o zgięcie, no to w tym pierwszym etapie można sobie zrobić po prostu z gumą siedząc takie wspomagane. Oj, nie mogę trafić. Dobra. Takie wspomagane zgięcie. Ogólnie jeśli ja mam teraz na 70 stopni ustawioną ortezę. Można to też robić bez ortezy, ale ja zaraz będę pokazywał kolejne ćwiczenie, do którego już mi się orteza przyda, więc sobie ją zostawię.
I w ten sposób sobie robimy 3 razy 15 powtórzeń, to powtarzamy sobie 2 razy dziennie. I tak jak mówię, ze zgięciem można to zwiększać, jeśli nie ma bólu, to stopniowo progresujemy coraz więcej. Można też robić zgięcie na ścianie. Dobra, i sprawdzamy, czy 80 pójdzie. Tak jest, no i 80 stopni mamy. Na tym ćwiczeniu przy ścianie dosyć szybko to zgięcie, mam wrażenie, że się odzyskuje, więc to takie moje byłoby top 1. Top 1, jeśli chodzi o odzyskiwanie zgięcia. A więc jeśli chodzi o mobilność, mamy co na wyprost, co na zgięcie. Quad lag to jest prawidłowy single leg raise. Wygląda w ten sposób, że podnosimy sobie nogę prostą w kolanie i ona pozostaje prosta. A quad lag to jest zjawisko, gdzie brakuje nam tej siły w mięśniu czworogłowym i kontroli nad ruchem i my chcemy podnieść ją prostą w kolanie, ale nie jesteśmy w stanie i ją podnosimy lekko zgiętą. I to jest właśnie quad lag, czyli warto sobie zapamiętać, że jak widzimy coś takiego, to po prostu czasem warto dać jeszcze parę dni, żeby sobie popracować nad tą czwórką, zanim gdzieś tam sprogresujemy. Pokażę też, jak wstawać z ziemi, jakby się komuś miało to przydać. Więc najpierw podpieram się na ręce i na zdrowej nodze łapię sobie za kulę, wchodzę do przysiadu, przekładam sobie kulę z tej strony, przekładam nogę i odpycham się mocno na rękach. Tak, żeby nie dociążać. Jeszcze jedna rzecz, którą sobie też możemy zrobić, jest to automobilizacja rzepki i ciężko mi jest to pokazać ogólnie, jak trzymam kamerkę w rękach. Natomiast polega to na tym, że znajdujemy sobie kciukiem i palcem wskazującym krawędzie rzepki boczną i przyśrodkową i po prostu robimy sobie 2 razy po 5 minut dziennie takie krążenie, 10 minut, 10 razy robimy w jedną stronę, później 10 razy odwracamy to i robimy to w drugą stronę. I tak przez 5 minut możemy też, ma to być ogólnie bezbolesne, możemy sobie poszukać takich lekkich mobilizacji w kierunku przyśrodkowym, w kierunku bocznym. Ważne, żeby gdzieś tam tą rzepkę troszeczkę rozruszać, nie jest to fizyka kwantowa.